Raportem z badań na temat właśnie młodzież i nauczyciele o wychowaniu do życia w rodzinie. Bardzo proszę.
Dziękuję. Postawiono przede mną zadanie przedstawienia Państwu wyników badania ankietowego, jakie realizowaliśmy w kwietniu tego roku na próbie krakowskich gimnazjalistów. Badanie odbyło się z inicjatywy pani Teresy Król, pana Antoniego Zięby, którzy chcieli uzyskać taki rzetelny obraz, w jaki sposób przedmiot wychowanie do życia w rodzinie jest postrzegany przez uczniów, bo mogą Państwo spotkać się też z opracowaniami jakimiś bazującymi na takich danych dosyć anegdotycznych, które dają taki obraz dosyć karykaturalny. Można zrobić badanie, prawda, na tej zasadzie, że zaprosimy uczniów, żeby podzielili się z nami mailowo swoimi doświadczeniami z przedmiotu wychowanie do życia w rodzinie. Możemy wtedy być pewni, że 80% maili, jakie dostaniemy, to będą długie elaboraty poświęcone temu, jak zła i złośliwa pani nauczycielka ograniczona intelektualnie znęca się nad samodzielnie myślącym, prawda, ambitnym uczniem. Więc zależało nam na tym, jedynym sposobem, żeby uniknąć tego rodzaju skrzywienia materiału, jest zrealizowanie badania na próbie dobranej losowo, która zapewni nam po prostu reprezentatywne dane dla interesującej nas zbiorowości. Więc staraliśmy się właśnie takie badanie zrealizować. Próba została dobrana losowo. Dobraliśmy 20 szkół de facto ze względu na napięty termin i też zbliżające się egzaminy gimnazjalne. Udało się w 12 wylosowanych szkołach to zrealizować. Jeszcze 4 szkoły zostały w związku z tym dobrane nielosowo. Te dane zostały też przygotowane w taki sposób, żeby zapewnić rzeczywiście reprezentatywność tego materiału dla ogółu krakowskich gimnazjów, w których realizowany był przedmiot wychowanie do życia w rodzinie. Pierwsza kwestia, jaka nas interesowała, to było to, jakie tematy ogólnie uczniów interesują w tej materii. Więc zostali postawieni przed zadaniem wybrania, wskazania na liście 5 tematów, które by ich interesowały, tudzież mieli możliwość skreślenia tych tematów, które ich nie interesują. Teraz opracowując te dane za każdy temat, który został wskazany, przyznaliśmy punkt za ten temat, który został skreślony, skasowaliśmy, odjęliśmy jeden punkt i możemy teraz zobaczyć, jak średnio prezentowało się zainteresowanie tematyką tych zajęć. Generalnie na szczycie listy znajdowały się tematy związane z seksualnością człowieka, jak również z zakochaniem w wieku, powiedzmy, młodzieńczym, tematy związane z inicjacją seksualną, antykoncepcją i tak dalej. Mają to Państwo przedstawione. Pojawiają się dosyć znaczące różnice między tym, co interesuje chłopców i tym, co interesuje dziewczynki. Przykładowo kwestie antykoncepcji bardziej interesowały dziewczęta niż chłopców, podobnie jak kwestia ciąży i porodu, tudzież ochrony przed przemocą seksualną. Jeden temat, który ewidentnie bardziej pasjonował chłopców, to była kwestia pornografii, która jeszcze niestety przewija się też w dalszej części tej prezentacji.
Tematy brakujące. To jest dosyć istotna kwestia, ponieważ często można się spotkać z jakimiś opiniami, że na tych zajęciach brakuje, ogólnie młodzież pragnie informacji jakichś konkretnych o antykoncepcji, o czymś tam, a tych informacji nie dostaje. No więc zadaliśmy pytanie, czy jakichś tematów brakowało. Ogólnie 80% osób, 80% uczniów stwierdziło, że nie brakowało im niczego. 20% tylko co piąty uczeń zadeklarował, że czegoś brakowało, przy czym dopytaliśmy się, czego konkretnie brakowało. No i z tych, którzy powiedzieli, że im czegoś brakowało, większość nie potrafiła tego sprecyzować. Albo w ogóle nic nie powiedzieli, albo powiedzieli, że trudno powiedzieć, albo że czegoś tam im brakowało, ale nie do końca potrafią to nazwać. I pozostałe odpowiedzi zaklasyfikowaliśmy do tych tematów, które wcześniej były wymienione wprost na liście. Jak Państwo widzą, ogólnie odsetki tych osób, które zwracają uwagę na jakiś konkretny temat, są stosunkowo znikome, przy czym jeszcze trzeba dodać, że część z tych wypowiedzi to są wypowiedzi, które trzeba potraktować jako takie wygłupy, tak? Czy coś w tym stylu. Przykładowo w kategorii seksualność tam możemy trafić na taki wpis, tak, seks, albo więcej seksu, albo seks to lubię i tak dalej. Także rzeczywisty brak jakiegoś tematu należałoby jeszcze wziąć przypuszczalnie przez połowę i to byłaby orientacyjna liczba osób, którym czegoś brakowało. No tu są przykładowe wypowiedzi, które zostały zaklasyfikowane tutaj, tak? Że brakowało informacji o Pokemonach, tak, sprawdzianu z seksu i tego typu rzeczy. To jest ogólnie materiał, jaki można dostać, kiedy się robi badanie na gimnazjalistach. Tak, nie puszczali też pornoli w czasie zajęć. To był dotkliwy brak. Dla części to praktycznie tylko chłopcy ten brak odczuwali w istotny sposób. Teraz tak, druga istotna kwestia to było źródła wiedzy o życiu seksualnym. Tutaj uczniowie byli proszeni o to, żeby wskazać wszystkie te źródła, z których czerpią wiedzę na temat życia seksualnego. Na szczycie listy zawsze w tego typu pytaniach stoją środowisko koleżeńskie, koledzy i koleżanki, ale też dosyć wysoko, jak tutaj widzimy, plasują się zajęcia szkolne. Przy czym też możemy zauważyć znaczące różnice między chłopcami i dziewczętami. Przykładowo zajęcia szkolne są wyraźnie częściej wskazywane przez dziewczęta, podobnie jak rodzice i czasopisma. Tak? Są to czasopisma różnorakie kierowane specyficznie do dziewcząt i one tutaj przyznają się do tego, że z nich korzystają. Natomiast chłopcy zdecydowanie częściej przyznawali się do korzystania ze stron internetowych, jak również telewizji i filmów.
Kolejna rzecz tyczyła się tego, jak młodzież postrzega właściwy moment na inicjację seksualną, na rozpoczęcie współżycia. To są opcje, jakie były im przedstawione. Generalnie te pierwsze cztery opcje mają taki charakter rosnącego rygoryzmu, tak, moralnego, od takiego najbardziej permisywnego kryterium, że po prostu kiedy ma się ochotę, to można zacząć, do kryterium takiego, że dopiero ślub jest tą granicą, kiedy można podjąć współżycie. Była jeszcze zostawiona opcja, jakaś inna sytuacja. Te inne sytuacje to najczęściej, kiedy uczniowie je opisywali, był to jakiś wariant tego, że kiedy się ma ochotę, ale jeszcze trzeba tam być odpowiedzialnym, tak, albo trzeba być gotowym i tego typu odpowiedzi. W ten sposób prezentuje się rozkład odpowiedzi na to pytanie. No, dominującą opcją była ta opcja, kiedy ma się ochotę i to mniej więcej 35% uczniów to zaznaczało i łącznie z drugą opcją to jest ponad połowa, tak? Czyli że wystarczy, że chodzimy z kimś od dłuższego czasu, to jest już wystarczająca legitymacja, żeby rozpocząć współżycie. Oczywiście zgodnie z oczekiwaniami dosyć istotne były różnice między chłopcami a dziewczętami. W grupie chłopców no, dominowała, może tak, w grupie dziewcząt jednak było to tak jakby troszeczkę bardziej rygorystyczne, tak, że trzeba z kimś pochodzić trochę od dłuższego czasu, żeby można było rozpocząć współżycie, natomiast w grupie chłopców ochota była tym czynnikiem, który był zdecydowanie na pierwszym miejscu. Bardzo, bardzo wyraźnie tutaj wyszło różnice w zależności od tego, w jakim środowisku rodzinnym dzieci się wychowują. W szczególności kwestia, jeżeli porównamy dzieci, które mieszkają bez żadnego ze swoich biologicznych rodziców, z tymi dziećmi, gdzie przynajmniej z jednym rodzicem zamieszkują. W grupie dziewcząt, o ile ogólnie dziewczęta, 20% dziewcząt uznawało to kryterium, kiedy ma się ochotę, to można rozpocząć współżycie, to w tej stosunkowo niewielkiej, co prawda, grupce, ale jednak dziewcząt, które wychowały się bez rodziców w ogóle, to urastało do 50%. I z podobnym zjawiskiem mamy do czynienia w grupie chłopców, przy czym tutaj akurat chłopców tych wychowujących się bez rodziców było na tyle niewielu, że no nie jest to jakiś wynik bardzo mocny statystycznie, no tym niemniej znamienna różnica między tymi dwoma sytuacjami. Teraz przeprowadziliśmy taką analizę dotyczącą tego, jak źródła wiedzy wpływają na podejście do współżycia, czyli na ten moment, w którym uważamy, że współżycie można rozpocząć. Analiza została przeprowadzona w ten sposób, że powiedzmy zajęcia szkolne w jaki sposób wpływają na ten pogląd. W pierwszym wierszu tutaj u góry, w tym wierszu tak, możemy zobaczyć, jak Jak odpowiadały na to pytanie o moment rozpoczęcia współżycia osoby, które zadeklarowały, że tak, czerpiemy wiedzę z zajęć szkolnych. No i 21% tych osób uznawało, że wtedy, kiedy ma się ochotę, a z drugiej strony powiedzmy 24,6% uznawało, że trzeba byłoby czekać do ślubu. Inaczej zdecydowanie to wyglądało w tej grupie, która deklarowała, że nie czerpie wiedzy z zajęć szkolnych. Tak? Tutaj ta ochota to była już 42%, a czekanie do ślubu niespełna 9%. Więc teraz możemy sobie przeprowadzić taką różnicę, tak? Zobaczyć, w jaki sposób czerpanie wiedzy z zajęć szkolnych, jak to zwiększa bądź zmniejsza prawdopodobieństwo danego momentu inicjacji. I przykładowo czerpanie wiedzy z zajęć szkolnych o 20 punktów procentowych zmniejsza prawdopodobieństwo, że ktoś wskaże opcję, że wystarczy mieć ochotę, a z drugiej strony o 16 punktów procentowych zwiększa prawdopodobieństwo, że ktoś odpowie, należy czekać do ślubu. Teraz dla łatwiejszego odczytu zostało to pokolorowane. Jeżeli jest kolor niebieski, znaczy, że jest zmniejszone prawdopodobieństwo wyboru danej opcji. Jeżeli czerwony kolor, im bardziej czerwony, to tym bardziej zwiększone prawdopodobieństwo. I możemy zobaczyć dla różnych źródeł wiedzy, w jaki sposób wpływają one na wybór tego momentu inicjacji. Można zobaczyć to, co się zwłaszcza rzuca w oczy na opcji, kiedy ma się już na to ochotę. No, jeżeli ktoś czerpie wiedzę z zajęć szkolnych, tudzież od rodziców, to wyraźnie zmniejsza to prawdopodobieństwo, że osoba stwierdzi, że wtedy, kiedy ma się ochotę, to już wystarcza. A z drugiej strony korzystanie z telewizji i filmów i ze stron internetowych wyraźnie zwiększa to prawdopodobieństwo. I z drugiej strony ta opcja, kiedy weźmie się ślub, wygląda to dokładnie na odwrót. Tak? Jeżeli korzystamy z wiedzy rodziców, nauczycieli, zwiększa nam się prawdopodobieństwo wskazania tej opcji. Jeżeli czerpiemy wiedzę z filmów i z internetu, wyraźnie to prawdopodobieństwo się zmniejsza. Teraz, żeby jeszcze uwypuklić tę analizę, zobaczyć, jaki jest łączny wpływ nauczycieli i szkoły kontra telewizja i strony internetowe. Zrobiłem taką prostą skalę, gdzie tak przyznajemy po jednym punkcie za wskazanie, że czerpię wiedzę z zajęć szkolnych i od rodziców, a z drugiej strony po jednym punkcie karnym za korzystanie z telewizji i stron internetowych jako źródła wiedzy. Więc tworzy nam się w związku z tym taka prosta skala od -2 do +2. -2 oznaczałoby, że osoba czerpie wiedzę tylko i wyłącznie z telewizji i internetu bez rodziny i szkoły, a z drugiej strony +2, jeżeli rodzina i szkoła daje wiedzę bez telewizji i internetu. I możemy teraz zobaczyć, jak wpływa ten czynnik wpływu medialnego kontra wpływ wychowawczy, jak to wpływa na prawdopodobieństwo udzielenia odpowiedzi, że mogę rozpocząć współżycie wtedy, kiedy przyjdzie mi na to ochota. To jest wynik ogólny. Mogą Państwo zobaczyć, że dla tej młodzieży, która jest pod wpływem wyłącznie czynników medialnych, kiedy przyjdzie ochota, to jest 60% odpowiedzi.
W miarę jak pojawiają się te czynniki wychowawcze, które równoważą bądź zaczynają przeważać nad czynnikami medialnymi, ten odsetek odpowiedzi, kiedy przyjdzie ochota, tak spada do poniżej 10%. I to obserwujemy zarówno w grupie dziewcząt z drugiej klasy gimnazjum, jak i dziewcząt w trzeciej klasie gimnazjum, jak i chłopców w drugiej klasie gimnazjum, jak i chłopców w trzeciej klasie gimnazjum. Czyli we wszystkich kategoriach klasy, jak również płci obserwujemy to właśnie zjawisko. Z drugiej strony, patrząc na opcję, kiedy myśli, że właściwy moment na podjęcie współżycia to jest albo wzięcie ślubu, albo przynajmniej poważne myślenie o małżeństwie, widzimy, że w miarę jak wzrastają te czynniki wychowawcze, to wzrasta prawdopodobieństwo wskazania którejś z tych opcji i również jest to widoczne w poszczególnych kategoriach płci i klasy rocznikowej. Gdyby to jeszcze bardziej zaostrzyć moralnie tylko i wyłącznie do tej opcji, że czekamy do ślubu ze współżyciem, też wygląda to stosunkowo podobnie. O ile w tej grupie, która jest pod wyłącznym czynnikiem mediów, praktycznie nie ma takich osób, które zadeklarowałyby taką odpowiedź, to jest poniżej 10%. To w grupie tej, gdzie te czynniki rodzinne i wychowawcze odgrywają wiodącą rolę, sięga to mniej więcej 40%. Tak? Nie jest to może jakaś tam szokująca, dobra, wysoka wartość, ale w porównaniu bardzo, bardzo znacząca. Teraz tak, kolejna rzecz, której się ostatnio przyjrzałem, to było to, osoby, które mają określone podejście do współżycia, to co je interesuje. Tak? Czyli mamy z jednej strony dziewczęta, które wskazywały, że tym punktem, kiedy można zacząć współżycie, jest albo ochota, albo chodzenie z kimś od dłuższego czasu, czyli bycie w związku, albo prawie ślub, tak? Czyli że już myślę poważnie o małżeństwie i tak dalej. I teraz, co wskazywały te osoby jako temat je interesujący? Można zobaczyć, że zarówno dziewczęta, jak i chłopcy, w miarę jak miały te osoby nastawienie bardziej takie permisywne, tak, w kierunku ochota wystarcza, rosło zainteresowanie tymi tematami związanymi z seksualnością człowieka, z inicjacją seksualną, z antykoncepcją, tak, zarówno w grupie chłopców, jak i w grupie dziewcząt. Z drugiej strony, jeżeli osoby miały bardziej nastawienie w kierunku tego, że ślub jest tym koniecznym elementem, te osoby wyraźnie bardziej rosło zainteresowanie kwestiami dojrzewania i problemów tego okresu, naturalnego planowania rodziny, jak również komunikacji w rodzinie i dialogu. Bardzo, bardzo charakterystyczna jest tu też kwestia zainteresowania pornografią, zwłaszcza w grupie chłopców. Ci najbardziej permisywni to ponad połowa deklarowała zainteresowanie, podczas gdy w tej grupie, która uznawałaby próg ślubu jako odpowiedni moment, to praktycznie malało do zera. I w grupie dziewcząt, te dziewczęta, które jako próg startu aktywności seksualnej wskazywały pojawienie się ochoty na to, to była jedyna właśnie grupa dziewcząt, w której pojawiało się też jakoś zainteresowanie pornografią.
Okay. Teraz w jaki sposób były oceniane zajęcia, bo to może być dosyć interesująca kwestia. Generalnie te oceny, jak mi się wydaje, były dosyć pozytywne i trudno mi sobie wyobrazić, żeby jakieś inne przedmioty, które w szkole są nauczane, nie wiem, geografia, historia i tak dalej, tak, żeby jakoś uzyskiwały znacząco lepsze oceny niż to, co tutaj widzimy. Generalnie około 60% uczniów deklarowało, że podobało im się prowadzenie zajęć, w tym co piąta osoba deklarowała, że w ogóle zdecydowanie się podobało. Ta wiedza też była uznawana za stosunkowo przydatną w życiu. I tutaj mamy też odsetki sięgające 70% osób, które deklarują, że wiedza ta w życiu by im się przydała. I osoby prowadzące zajęcia też były oceniane dosyć wysoko. Osoby prowadzące były oceniane na skali od 1 do 6 pod względem sposobu odnoszenia się do uczniów, posiadania wiedzy z nauczanej dziedziny, uczenia mądrych zasad postępowania czy jakiegoś interesującego sposobu przekazywania informacji. Jak widać, wszystkie te średnie oceny są powyżej 4. Gdybyśmy popatrzyli na poszczególne szkoły, które weszły do badania, to oczywiście były szkoły, gdzie była wyższa ocena nauczycieli, szkoły, w których była niższa ocena nauczycieli, natomiast nawet w tych najsłabszych szkołach te oceny były tam bodaj najniższe to były właśnie około czwórki. Tak jak jakaś pojedyncza może szkoła, gdzie na którymś z aspektów nauczyciel był oceniany poniżej 4, ale generalnie te oceny były bardzo pozytywne. Jeżeli chodzi o aktywne uczestnictwo, tak, czy na tych zajęciach jest możliwe w ogóle naświetlanie sytuacji z różnych stron? Widzą Państwo, powyżej około 90% uczniów deklarowało, że można zadawać różne pytania, dyskutować o kontrowersyjnych problemach i przedstawiać różne punkty widzenia. I część z uczniów wykorzystuje te możliwości po to, żeby zabierać głos. Część oczywiście z tego przywileju nie korzysta, jak na każdych innych zajęciach zresztą. Patrząc teraz z perspektywy nauczycieli, to są tylko dwa krótkie slajdy, przebadanych mieliśmy 20 nauczycieli, którzy deklarowali, że uczniowie na tych zajęciach generalnie chętnie zadają pytania i dyskutują o kontrowersyjnych problemach i przedstawiają różne punkty widzenia. Zdecydowana większość nauczycieli deklarowała, że tak w rzeczywistości jest. I w opinii nauczycieli uczniowie generalnie traktowali ten przedmiot jako dający wiedzę przydatną w życiu, co pokrywa się zresztą z tym, co, jak Państwo widzieli, mówili sami uczniowie. Trudności, których nauczyciele doświadczają, to jest kwestia materiałów pomocniczych. Tutaj 6 na 20 nauczycieli wskazało, że przydałoby się im coś jeszcze, plus jakieś kwestie związane z terminem zajęć, czy to już są pojedyncze odpowiedzi, tak, typu zbyt duża grupa, albo że uczniowie są onieśmieleni, albo są niedojrzali emocjonalnie i tak dalej. No i to właściwie tyle. Mam nadzieję, że zmieściłem się idealnie w czasie. Tak. Wyniki tego badania, większość z tych, które tutaj prezentowałem, mogą Państwo w przedostatnim już bodaj numerze Wychowawcy też się zapoznać. Dziękuję bardzo.